Cześć wszystkim vloga. Dzisiaj jesteśmy ubrani, idziemy do fryzjera.
Tak, idziemy do fryzjera i cześć wszystkim. Witamy w kolejnym vlogu, tak się mówi, a nie witamy vloga.
Cześć wszystkim vloga.
Zobaczcie, jakie Lili ma piękne leginsy, takie lateksowe, dama. Prawdziwa dama. A dziś jesteśmy bliźniaczkami, bo mamy takie same gumki, prawda?
Nie! Tak, takie same gumki.
I dzisiaj zaczynamy kolejnego vloga dla was, ziomki, nie? Ja ostatnio dałam wam możliwość zadawania pytań dla Lili z pytaniami na Instagramie, że nagram z nią taki wywiadzik, ale Lili jeszcze wtedy się rozchorowała troszkę i teraz znowu dochodzimy do siebie po raz enty.
Takie same. Ehe, to jest
No, bo masz kaszelek, prawda?
wyrwiemy ząbki.
Nie, ząbków nie wyrwiemy, no co ty. Idziemy za chwilę z Krzyśkiem do fryzjera i później zobaczymy.
Mama, a co będzie pani dentysta robiła?
Nie idziemy do dentysty, idziemy do fryzjera. Tata idzie włosy, bo ściąć, bo wygląda jak małpa.
Jak małpa.
Odezwiemy się później.
Tak.
Hej kochani, chciałam wam tutaj opisać, co się działo w ostatnich dniach, więc wczoraj Krzysiek tak naprawdę miał urodziny, a w weekend robiliśmy mu taką mini imprezkę w domu dla kolegów. Fajnie było, wszystko spoko, tylko po prostu Lili ciągle jest chora. No i nie jest za fajnie.
Tak.
Ogólnie ja w ogóle nie mam jakiejś chęci do życia ostatnio. Jestem ciągle zmęczona, ciągle bym spała. Nawet dzisiaj spałyśmy do 11.
I tak. Idziemy na plac zabaw.
Liluś, nawet dzisiaj spaliśmy do 11 i ja w ogóle nie mogę się dobudzić. Łeb mnie ciągle boli. Jeszcze mnie najlepsze to jest, że ząb rozbolał, to jest w ogóle jakieś apogeum i ja teraz idę montować poprzedniego vloga. Chciałabym dla was coś ponagrywać, ale po prostu mi się nie chce najzwyczajniej na świecie. Sorry, że tak gadam, ale po prostu nie chce mi się. <laughs> I już Monika z rzęda wróciła. <laughs> Bo słuchajcie, no nie wiem, ta pogoda jest taka do dupy, że... O, nie chcę, żeby taka była. Już bym chciała, żeby te dni były dłuższe, chociaż i tak moja mama mówi, że dzwoni często do mnie i mówi: Boże, jak u was jeszcze jasno jest, bo to jest prawda, w Polsce już dawno jest ciemno, a u nas jeszcze jasno w ogóle jest, więc to jest o tyle dobrego, że tak jakby te dni są trochę dłuższe, tak mi się wydaje, chociaż rano jak wstajemy, to jest jeszcze bardzo ciemno, więc właśnie dlatego chyba nie mogę wstać. Także my chorujemy tutaj troszkę, ale to nic.
Jakoś damy radę. Dobra, idę montować filmik i zobaczę. Jak będzie mi się chciało dzisiaj, to się ogarnę, jak nie, to nie. Jak nie, to jutro albo pojutrze coś ponagrywam. I no i tyle. <laughs> Dobra, my tu ostatnio trochę gadu-gadu, a ja w sumie nie skupiałam się na najważniejszym, z tego względu, że jutro, czyli 15 października, moje dziecko kończy już 3 lata. Słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, kiedy to minęło. Ja czuję się, jakbym wczoraj była na porodówce i w dzień mi urosło dziecko. Dosłownie, tak się czuję. Chciałabym właśnie pojechać tutaj kupić Lili jakiś prezencik. Co prawda bardziej myślę, że poszukam jej czegoś za taki większy prezent w Polsce, bo tutaj jednak te zabawki w większości są po holendersku, na przykład jakbym chciała jakąś interaktywną jej kupić. I jakoś tak nie wiem, na razie wolę, ona tego holenderskiego to się uczy w przedszkolu na razie, więc starczy. I chciałabym poszukać dla niej tortu. Ogólnie jako tako urodzin nie robimy. W Polsce też raczej nie będziemy robić, ale w przyszłym roku myślę, że coś ogarniemy, bo w tym roku wszystko to tak wyszło inaczej niż planowałam, bo jednak myśleliśmy trochę o tym, żeby zrobić jej urodzinki w Polsce, ale no tutaj nie przyjedziemy na czas i takie no pierdoły. Potem jak ja przyjadę, to jest już listopad, to już jest przed świętami, więc to też nie jest taka jakaś za idealna pora na to, żeby robić te imprezy, więc myślę, że za rok Lili dostanie torcik, dostanie prezenciki, także myślę, że i tak będzie się cieszyć. Na pewno fajniej by było, gdyby tu ktoś mógł być, ale no niestety. Słuchajcie, przed chwilą ja się tutaj maluję, jedno oko na Maroko, drugie w ogóle wiecie gdzie tam, a tu listonosz kurde puka mi do drzwi i przyniósł mi, uwaga, tyle paczek. Zaraz je odpieczętuję, ale prawdopodobnie żadnej z nich wam nie będę mogła pokazać, bo to już są rzeczy do moich rzeczy, które planuję. <laughs> O tak to powiem. Czekajcie, myślałam, że Boże, myślałam, że mam szminkę na tym. Jezu, dla mnie czerwona szminka, dzisiaj nie wiem dlaczego tak zaszalałam, ale dla mnie czerwona szminka to zmora, bo jak się odbija na zębach, to wyglądam jak takie babcie z kościoła. <laughs> Dobra, ciągle się przeglądam, bo takie mam wrażenie, chociaż ona nie powinna się tak robić. Idę odpieczętować to, co będę mogła wam pokazać, o ile będę mogła w ogóle cokolwiek, to wam pokażę, ale I'm so sorry, ale prawdopodobnie to nie będzie nic z tych rzeczy. <laughs> Właśnie siedzę już w samochodzie i jadę sobie na zakupy. Mój samochód coś ledwo chce odpalać. Ja się boję, że on w końcu nie odpali. O Jezus Maria, jaki pająk! Boże! Dlaczego? Słuchajcie, mój samochód stał parę dni, nie ruszałam go i zrobił się taki bydlak pajęczyna. Zaraz wam pokażę. Damn!
Jezu, słuchajcie, nie widać go tutaj tak. Ale jest bydlak, nawet nie wychodzę, bo się zesram ze strachu. Kiedy zrobiłaś takie zakupy, że nie zmieściła ci się torba tutaj do bagażnika, bo kurde, jeszcze głupi stary akumulator tu siedzi. Bagażniki w lupu są takie, że 3 siatki się mieszczą. 4 przy dobrych wiatrach. To szybciutko wam pokażę, co kupiłam w Polaku, w polskim sklepie, więc kupiłam tutaj Leona, kupiłam surówkę kolesów. Boże, tak mnie naszła ochota, że masakra. Kupiłam kapustę kiszoną, no, zrobię surówkę też jakiś czas. Masełko, parówki, ser. Uwaga, kupiłam sosy. Możecie mnie zjeść za to. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, ci co wiedzą, o co chodzi, to wiedzą. Przyprawę do żeberek. Takie ala oscypki. Tutaj wątróbkę kupiłam, tutaj gratki, tutaj mięso mielone, tutaj krokiety i tutaj żeberka. I dzisiaj chyba będziemy robić właśnie żeberunia. Zobaczymy. Ale przygotuję sobie to na razie, będę musiała pokroić, tutaj ogarnąć to. Dobra, idę jeszcze wam pokazać, co kupiłam w innych sklepach. Wiedziałam, że sobie tu usiądę i będę wyciągać, bo tu już nie są rzeczy do lodówek raczej. Chyba nie. I pokażę wam, co kupiłam. Mówiłam wam, że poszukam czegoś dla Liny i na urodziny. I kupiłam takie pierdołki, jakieś najtańsze rzeczy, bo Lili ostatnio bardzo strasznie, bardzo strasznie, strasznie niszczy zabawki. I tak jak mówiłam, chcę w Polsce czegoś poszukać dla niej. Takiego, nie wiem, coś, co może się jej przydać. Może niekoniecznie to też musi być zabawka, więc tutaj wzięłam, postawiłam na takie drobiazgi i uwaga, słuchajcie, to jest... Yo! Guys! Słuchajcie, tutaj jest taki zestaw księżniczki, jest korona, szczotka no i widzicie, kurde, jak to się nazywa, i pantofelki. Słuchajcie, ja już widzę, jak Lili w tym biega. Ja postaram się to nagrać, jak nie zapomnę. Koronę miała ostatnio... O Jezu, koron to chyba miała z 4 i każdą łamie, a ona lubi sobie założyć, powiedzieć: mamo, jestem księżniczką, albo zakładam i mówi: mamusiu, ty jesteś księżniczką. Więc takie coś uważam, że spoko. Nie wiem, ile to dokładnie kosztowało, ale chyba jakoś nie za wiele. Kupiłam to w Big Bazarze. Do tego kupiłam, no skoro księżniczka, to musi mieć swoją torebunię z kosmetykami. Ja ostatnio też jej kupowałam kosmetyki, które po prostu rozeszły się w mgnieniu oka, a więc u niej te kosmetyki na krótko starczają, akurat to nie było też jakieś mega drogie. Cen właśnie nie pamiętam, a tutaj nie ma ich, więc tutaj takie kosmetyki dla niej.
Lili lubi takie smoczki. Ostatnio kupowałam z takimi ustami, a tu są takie smoczki po prostu. I to są takie pudrowe. Nie wiem, czy widać, to nie są jakieś lizaki, tylko takie pudrowe bardziej. Więc spoko, ona lubi. Dobra, czekajcie, wezmę to do siebie. Tutaj wzięłam sobie maszynki z Wilkinsona. One są jedne z lepszych. Ciekawa jestem, bo ja ogólnie zawsze kupuję w Polsce pomarańczowe, takie męskie one są. A tu kupiłam takie i to będą już i dla mnie, i dla Krzyśka, więc zobaczcie, czy będą takie samo dobre jak te pomarańczowe. Tutaj kupiłam, bo była promocja, to dla Krzyśka wzięłam Monstery, bo on pije, ja tak średnio, czasami jak mi się chce coś tam wypić innego, to posmakuję, ale tak nie pijam takich rzeczy. Tutaj kupiłam, nie wiem, czy to będzie ładnie pachnieć, tu dwie sztuki są takich odświeżaczy, wezmę to w kiblu położę, bo moja mama zawsze mi mówiła, że u mnie w kiblu pachnie specyficznie, nie że śmierdzi, tylko czymś pachnie tak dziwnie. I ostatnio aż sama zaczęłam coś czuć i powiem wam szczerze, że to nie jest jakiś brzydki zapach, nie jest jakiś mdlący, tylko jest taki troszkę przeszkadzający, nie wiem, od czego to jest. Mamy też połączony w pionie jakby kibel u góry i wydaje mi się, że to może to coś jest od sąsiadów, bo ja nawet mam odświeżacze, myję kibelki ładnymi zapachami w ogóle, no i tak jakoś jest. Ostatnio pokazywałam wam też takie dwa żele i tak teraz znowu kupiłam, bo naprawdę mi posłużyły. Nie są jakieś rewelacyjne, ale też nie są najgorsze. I właśnie przypomniało mi się, że muszę pranie jeszcze wywiesić, bo nie pojechałam sobie na zakupy, a nie wywiesiłam. I to są takie te żele do prania. I tutaj kupiłam takie... O! Stuknęłam aparat, sorry. I tu ja sobie gadam, mówię, kurde, co się z tym aparatem stało? Tutaj jest Pumex do pięcior, żeby nie były skamieliny. <laughs> I dobra, i tutaj do fajniejszej jakby kwestii przychodzę. Tutaj kupiłam, i tu już będą ceny. Tutaj kupiłam Lili kapciuszki i kupiłam takie, o, bo nie było innych. Ja w sumie kazałam mojej mamie kupić, ale mamo, jak oglądasz, to nie kupuj. Mam nadzieję, że już nie kupiłaś, chociaż może mieć dwie pary, to tam wiecie. I te kapciuszki kosztowały 4 euro, ale są takie mięciutkie i fajne, bo są wkładane. Moja Lili w ogóle nienawidzi kapci, nienawidzi skarpet, ale no cóż. Tutaj kupiłam jeszcze, aha, kupiłam dezodorant sobie taki, jakiś ładny, tak mi się wydaje, że tu będzie ładnie pachnieć. Go Fresh. O Jezu, ładnie pachnie. Czekajcie. Ojejku, pachnie trochę taką jakąś mamą czy czymś. Bardzo fajnie pachnie i ja kupiłam go, bo ja, słuchajcie, mam podzielone dezodoranty. Jest dezodorant do użytkowania po kąpieli i do użytkowania w ciągu dnia i to jest właśnie ten po kąpieli. I tu dla Krzyśka wzięłam.
Tutaj niby, wiecie, do czarnego i do białego, bo on zawsze takie ślady robi na czarnym, że mnie wkurza. I tutaj do prezentu kupiłam Lili lalkę Barbie i ona kosztowała, słuchajcie, 7 euro, więc tak normalnie. I zobaczcie, jaką ona ma specyficzną urodę, ta lalka. Jest to taka, kurde, mulatka bym powiedziała. Ale ona ma takie, nie wiem, tu tak, o, nie widać mocno, ale ma takie usta duże i w ogóle takie oczy inne. Fajna, spodobała mi się, więc wzięłam jej do prezentu. Tutaj wzięłam fajny komplecik. Chciałam wziąć też dla mojej siostry, ale siostra powiedziała, że ona ma czapki dla swoich chłopaków, więc nie wzięłam. I ona aż kosztowała 9 euro. W sumie to nie jest dużo, ale tak patrząc na sklep, bo to zeeman, to sporo. I ona jest tutaj taka ocieplana i wiązana. Jest so cute, taka świnka. Tutaj jest do tego z takimi pomponikami szalik i tu są rękawiczki. Bardzo się cieszę, bo ostatnio kupiłam rękawiczki na palce, a Lili raczej takie preferuje, więc spoko. Mi się mega podoba. Tutaj wzięłam ogólnie <laughs> takie śmieszne leginsy krowie. Takie dalmatyńczykowate. One kosztowały 4 euro, dosyć sporo jak na leginsy, bo ja zawsze kupuję chyba tam taniej. Ale one mają fajną, większą gumkę tutaj, taką grubszą i no myślę, że będzie spoko. Tutaj przejdę do rzeczy, które kupiłam dla mojego chrześniaka. Kupiłam tu takie spodnie. Pierwszy raz w ogóle chyba pokazuję jakieś męskie rzeczy dla dzieci. Kupiłam takie fajne spodnie. Mój chrześniak to taki wysoki jest dosyć, ale też chudziutki, więc tutaj na taką gumeczkę. Tutaj są te, nie wiem, czy to jak się zwiąże, to się ściśnie. One kosztowały tutaj 6 euro, więc cena naprawdę super w ogóle, a tak mega mi się spodobały te spodnie, bo one tutaj w środku mają taki polarek. I są tutaj takie z kieszonkami i tutaj mają takie ala ściągacz, są takie troszkę bardziej eleganckie niż takie normalne dresy, ale naprawdę fajne, mega, mega mi się spodobały, jak je zobaczyłam, mówię, kurde, może będą mniejsze, ale nie były dla mojego drugiego dziecka, to znaczy to w sumie mój chrześniak to jest moje drugie dziecko, a Gabryś to trzecie, ale dla Gabrysia wzięliśmy takie eleganckie dżinsy i one tutaj kosztowały 8 euro, więc też takie droższe, ale to one fajne są, bo to są ze streczem. I tutaj w środku są, bo Gabryś jest bardzo chudziutki, to tutaj dobrze, że to jest. Ja ostatnio właśnie Lili założyłam dzisiaj spodnie, właśnie coś tego typu i też siwe. I właśnie ścisnęło jej na maksa, bo ona taka chuda. No i Gabryś też jest chudy, ale takie ładne, eleganckie są, podobają mi się. Adze też się mojej podobały, mojej siostrze, bo pisałam do niej. Tutaj już się robi coraz zimniej, w Polsce również, więc kupiłam dwie pary rajstopek.
I one, kurde, aż 6 euro kosztowały, trochę dużo, powiem wam szczerze. I to dwie takie jasne, bo nie było w Lili rozmiarze ciemniejszych, więc lipa. Tutaj kupiłam takie gąbki do zmywania, chociaż ja używam zmywarki w ostatnim czasie. I tutaj tak, kupiłam skarpetki, bo moja siostra powiedziała, że mogę chłopakom skarpetki kupić. Więc tutaj dla mojego Dominika kupiłam takie, w ogóle takie śmieszne, one tutaj są z popcornem, z jakimiś rzeczami. Tutaj z boku jest narysowane, ale nie wiem, czy to tak będzie widać w ogóle. To takie malutkie. No i wzięłam takie skarpetki i tutaj dla Gabrysia wzięłam też takie śmieszne. Tutaj jak widzicie jakieś pizze, w ogóle takie hamburgery, jakieś jedzonko. Więc też fajne. No i one kosztowały po 3,5 euro. Jest 5 par w każdym, więc spoko. Tutaj sobie kupiłam staniczek biały. Powiem wam, że z Zeemana staniki w ogóle super na mnie leżą. I no, mają takie grubsze ramionczka, w ogóle są solidnie wykonane i co najważniejsze, są tu szyte i nie wypadają mi ramionczka, czy w ogóle jak noszę, czy wiecie, są super. I tutaj tak samo i on kosztował 8 euro. Jest fajny. Właśnie te białe staniki żółkną, więc o. Ale tutaj kupiłam takie jakieś gąbeczki, one są takie ala druciane, ale takie nie do końca, takie bardziej delikatne, żeby nie zniszczyć jakiejś nawierzchni. Więc wzięłam, bo przyda mi się do stołów. Tutaj jeszcze wzięłam miskę, bo u nas zawsze brakuje misek, szczególnie jak ktoś do nas przychodzi. I ona kosztowała tylko euro 79, więc to też nie jakiś biznes. I tutaj, słuchajcie, zaszalałam trochę. <laughs> Kupiłam sobie sexy piżamkę do spania. <laughs> Nie no, nie taka normalna, ale taka, wiecie, <laughs> czerwona. Tu jest taka koszulka, tutaj z regulowanymi ramionczkami, bla bla bla. Taka zwykła, ona jest taka ślizga, ja nie wiem jak ten materiał się nazywa. I z tyłu ma taki, takie o, kurde, no, taki tył zdobiony ma. No i żeby pasowało, bo to sama koszulka i ona kosztowała 5 euro. To wzięłam gaciuchy, takie bokserkowate, chyba są trochę przyduże, ale do spania w sumie w sam raz, bo ja w takich przeważnie nie chodzę na co dzień, ale no, ale do spania będą w sam raz. I to były dwie pary i one kosztowały 5 euro. Także o. I w sumie to by było tyle, już 10 minut haulu, także cały filmik będzie polegać praktycznie na zakupach. A ja chyba dzisiaj skończę tego vloga, ale to w sumie pokażę Wam później może jak wyszły żeberka. Nie będę chyba Wam pokazać całego procesu, dlatego że chciałabym, żeby ten vlog był krótszy, bo chcę zacząć jutro nagrywać vloga troszkę urodzinowego dla Lilondy. Także tak to wygląda. Ja Uciekam na razie to pochować, bo zaraz idę po Lili do przedszkola i na pewno odezwę się jeszcze później. Idę właśnie po Lili i słuchajcie, jaka... Nie lubię takich momentów w życiu, kiedy idziesz, idziesz naprzeciwko z kimś i chce ci się wyminąć i ktoś skręca w tą samą stronę, co ty, żeby się wyminąć. Masakra. <laughs> Idę i się śmieję sama z siebie teraz, bo właśnie miałam taką sytuację z panią. Dzień dobry pani.
Aha.
Co pani poda? Co pani ma dobrego na sprzedaż dzisiaj?
Herbatki i soczek.
To ja poproszę soczek pomarańczowy.
Ha, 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 ha.
Czy mogę odebrać w okienku? To proszę przygotować. Ja tu już idę do pani.
Ha? Hello.
Hello.
Is it free free of here?
Poproszę sok. Podgląduję panią, jak pani przyrządza.
No.
Czy mogłabym prosić już sok?
Tak. Proszę.
No to daj mi w rączkę.
I
Thank you well.
thank you.
<laughs>
A co ty dzisiaj na herbatkę?
Herbatki mama nie chce, mama tylko soczek chciała, ok?
Ale co ty do picia?
No to już soczek wypiłam. Chciałabym na przykład może frytki do jedzenia. No i obiadek gotowy. Są żeberka, suróweczka Kolesław i pire ziemniaczane ze smażką. Wczoraj, kochani, zapomniałam się z wami pożegnać. Obiadzik wyszedł super, Krzyśkowi bardzo smakował. I to tyle. Ja już żegnam się z tego względu, że zaczęłam nagrywać już drugiego vloga. <laughs> Także widzimy się w kolejnym. Na razie!